Oprócz mumifikacji ludzi, w starożytnym Egipcie bardzo popularna była mumifikacja zwierząt. Starożytni Egipcjanie wierzyli w wielu bogów, praktykowali politeizm. Każdemu bóstwu było przypisane święte zwierzę. Na wystawie Bogowie Starożytnego Egiptu w Muzeum Archeologicznym w Krakowie mogą Państwo zobaczyć kilka mumii świętych zwierząt. Jednym z najważniejszych bogów panteonu egipskiego był Tot. Był to bóg mądrości i miał wynaleźć pismo, a jego świętym zwierzęciem był ibis. Mumię takiego ibisa mogą Państwo zobaczyć w gablotce, która stoi obok mnie. Również bardzo ważnym świętym zwierzęciem był kot. Było to zwierzę należące do bogini Bastet. Bastet była opiekunką miasta Bubastis, a w ikonografii była przedstawiana jako kobieta z głową kotki bądź kotka, zawsze w bardzo eleganckiej pozycji i z biżuterią. Można było, na przykład będąc pielgrzymem egipskim, pójść do sanktuarium danego boga czy bogini, złożyć święte zwierzę w ofierze i jednocześnie proszą, prosić o coś w zamian dla siebie. Również bardzo ważnym bóstwem w panteonie egipskim był bóg Horus. Horus był opiekunem faraona, a jego świętym zwierzęciem z kolei był sokół. Mumię sokoła również mogą Państwo zobaczyć na naszej wystawie. Ważne jest również to, że Egipcjanie potrzebowali i prosili o opiekę bogów właściwie w każdym czasie, na co dzień. W tym celu wykonywali oraz nosili liczne amulety. W gablocie obok mnie mogą Państwo zobaczyć różnego typu amulety. Amulety wykonywano z gliny bądź na przykład z fajansu egipskiego, odciskając je w glinianych foremkach. Takie foremki również możemy zobaczyć na wystawie. Amulety miały bardzo różne formy, dotyczyły, związane były one z różnymi bogami egipskimi. Jednym z takich ważniejszych amuletów był amulet nazywany Oko Horusa.
Był to amulet chroniący przed złymi mocami. Początki tego amuletu wiążą się z mitem o Horusie. Wierzono, że zanim na ziemi pojawili się faraonowie, rządzili tutaj bogowie. Horus walczył o władzę ze swoim wrogiem Setem. Set wyłupił mu oko i oko to później stało się symbolem tego boga i ważnym amuletem chroniącym przed złem. Myślę, że warto wspomnieć również, że Egipcjanie identyfikowali jedno oko Horusa ze słońcem, a drugie z księżycem. Dzięki projektowi digitalizacji mogą Państwo dokładniej przyjrzeć się amuletom, które znajdują się na naszej wystawie.